Dziś dla urozmaicenia poruszanej przez telewizję Iskra Życia T V tematyki przedstawię Wam ciekawostkę pod tytułem Pamięć komórkowa, część pierwsza. Interesująca i mało znana koncepcja pamięć komórkowa to teoria, która zakłada, że nasze komórki mogą przechowywać nie tylko informacje biologiczne, ale także emocjonalne i doświadczeniowe, wpływając na nasze samopoczucie i zachowanie. Teoria pamięci komórkowej sugeruje, że komórki naszego ciała przechowują wspomnienia i emocje, które mogą wpływać na nasze zachowanie, osobowość, a nawet zdrowie. Zazwyczaj kojarzymy pamięć z mózgiem, ale według tej koncepcji także inne organy, na przykład serce, wątroba czy nerki, mogą pamiętać doświadczenia z przeszłości. Jest to fascynująca idea, która choć nie do końca potwierdzona naukowo, zdobyła popularność w niektórych kręgach duchowych i medycznych. Najbardziej znane przypadki tego zjawiska dotyczą biorców przeszczepów organów. Niektórzy z nich twierdzą, że po otrzymaniu nowego organu zmieniły się ich preferencje smakowe, upodobania muzyczne, a nawet osobowość, co według nich może być związane ze wspomnieniami dawcy przechowywanymi w organach. Pojawiają się również doniesienia, że biorcy przeszczepów mogą mieć sny o wydarzeniach lub osobach, z którymi nie mieli wcześniej związku, co sugeruje możliwość przenoszenia emocjonalnych wspomnień. Teoria pamięci komórkowej jest interpretowana zarówno przez naukowców, jak i osoby zajmujące się duchowością. I tak według biologii i epigenetyki pewne zmiany mogą funkcjonować, faktycznie zachodzić na poziomie epigenetycznym, gdzie stres, emocje i doświadczenia mogą wpłynąć na ekspresję genów. To mogłoby częściowo wyjaśnić, jak pamięć może być przekazywana w obrębie komórek, choć wciąż nie wiadomo, czy dotyczy to emocji i wspomnień. Według duchowego podejścia pamięć komórkowa jest traktowana jako efekt energii lub duszy przechowywanej w komórkach ciała. Niektóre przekonania, takie jak trauma lub stres, zapisują się w komórkach i mogą być przyczyną chorób czy chronicznego stresu, dopóki nie zostaną uwolnione poprzez terapię, medytację czy uzdrawianie energią. Natomiast psychosomatyka uważa, że emocje, które doświadczamy, mogą wpływać na ciało fizyczne. Na przykład stres może wywoły-, wywoływać napięcie w mięśniach lub wpływać na funkcjonowanie organów, co jest w pewnym sensie formą pamięci ciała na stresujące wydarzenia.
Jeśli chcesz wykorzystać teorię pamięci komórkowej do własnego rozwoju, możesz spróbować technik, które rzekomo pomagają uwolnić zapisane emocje i wspomnienia, takich jak terapie oparte na ruchu, a więc tai chi, qigong czy nawet yoga, które pozwalają uwalniać zapisane napięcia z ciała, terapie oddechowe, głębokie oddychanie, które pomaga w rozluźnieniu i uwalnianiu emo- emocji, a także medytacje wizualizacyjne i uzdrawianie energią, a więc skupianie się na uwalnianiu energii z konkretnych obszarów ciała. Choć pamięć komórkowa pozostaje teorią i wymaga więcej badań, daje inspirację do spojrzenia na zdrowie jako na coś znacznie bardziej złożonego i połączonego z naszymi emocjami i doświadczeniami. Dziękuję, za, że wysłuchaliście pierwszej części tego nagrania. Już wkrótce część druga. Masz pytania, uwagi, a może własne doświadczenia związane z tym tematem? Podziel się nimi w komentarzu. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, to koniecznie zasubskrybuj naszą telewizję Iskra Życia T V. Do zobaczenia. Autor Marek Zadęcki.